Siemka, taki przedspecjalowy wa- ciekawostka, że macie do odebrania dwie darmowe pelerynki. Ja w tej chwili jestem na Bedrocku. Tak te pelerynki prezentują się ogólnie. Yy, te dwie, nie ta, ta jest darmowa. Jak je zdobyć? Żeby zdobyć pelerynki, po prostu musicie przeczekać trzy minuty na jakiejś transmisji, na przykład na... Yy, jeśli chcecie tą niebieską, no to na Twitchu. Yy, na transmisji musicie wpisać sobie Minecraft.
¿Alguien puede hacer clip de esto? ¿Cómo ha esquivado la flecha, tío?
Mm, I tutaj musi być na przykład coś takiego.
Que me mato, me mato. Me mato. Me mato.
Jeśli się nie mylę, tutaj można będzie zdobyć pelerynkę.
Me mato. Me mato.
Algo nuevo de la uno punto cinco no sé qué decían, pero la granja
Me mato.
No, wchodzicie na
automática es un paladín.
Me mato.
transmisję, w której ma na przykład w nawiasie czy w tytule
Vamos a lo otro.
<laughs> ¿Cómo
y,
La otra cosa no es ni más ni
puedo ser tan tonto, tío?
właśnie pelerynka.
menos que la sala de los beacons.
Tak, na tym streamie można zdobyć pelerynkę.
Es como un observatorio. Y ahora
Me, me han hecho
Trzeba tu odczekać
aquí viene
body block.
trzy minuty.
Timelapse y ahora os daré una explicación.
Me han hecho puto body block,
Timelapse.
Potem, potem po prostu będziecie mieli jakieś powiadomienie na Twitchu.
tío. ¿Cómo se puede ser tan tonto? A ver. Es que yo podía haber salido, pero es que no.
I będziecie mogli ją odebrać dzięki specjalnemu kodu, o którym powiem za chwilę. Czyli tak, a jeśli chcecie drugą, no to musicie wejść sobie w TikToka, tą netherową. I tak samo czekać trzy minuty na live'ie na TikToku, który też ma jakiś dany.
Pokażę wam moją przemianę od ziomka, który
Dobra, Minecraft, Lives. I to, to jest bardzo fajne.
There's one more lectern that's controlling a job I'm gonna use for uh, respiration.
To, tak, dzisiaj jest Minecraft, także zobaczcie, tu będziecie musieli odczekać trzy minuty lub krócej, bo ja nawet nie musiałem czekać.
However, I'm gonna combine both books first.
To było dziwne. No i tutaj macie za trzy minuty. Zobacz nagrodę. Kopiuj. No i teraz będziecie
And then
C underscore
musieli wejść na specjalną
besides Swift,
watching on mobile, but you can redeem code for reward on Java Red.
stronę Minecrafta. Bodajże m i n e c r a f t c o kod.
At Lobo underscore is underscore noob no.
Gift card może.
we should come to a mutual agreement of seven A M Just like F Y I.
Nie, to nie tu. Ale no, przeniesie was, jeśli jesteście na X-ie, no to z Xa was przeniesie automatycznie. I macie taką pelerynkę, jeśli wpiszecie kod mm, w okienko. Ja spróbuję zaraz wam to pokazać. Nie Xa, Twitcha. Za dużo mam tych aplikacji. <coughs> Minecraft.
Ningún tipo de sentido. Es decoración pura y dura de los beacons de Minecraft. Es como ha puesto un nuevo beacon en Minecraft.
Popularne. Dobra, ja już ogarnąłem sobie tą pelerynkę, więc
Quería hacer esta sala. Esta sala va de menos a más, de más fácil, o sea, de menos útil, de menos difícil de conseguir a más difícil de conseguir, ¿no? De más fácil a más difícil. Más fácil, bloque de, o sea, el beacon de hierro y el beacon de oro, ¿vale?
Vámonos a casa. Tú sentado.
Facilísimo, granja de hierro, granja de oro, se hace sencillo.
Tú sentado. A ver si viene. Vale.
El segundo más difícil tampoco
Dobra, o.
Ojo.
es difícil, pero bueno, el tercero tampoco es sencillo, pero eh, tiene más dificultad, hay que hacer una granja de esmeraldas.
Tu za trzy minuty otrzymacie tą pelerynkę i tu trzeba wpisać kod.
Sería el beacon de esmeralda, ¿vale? Cada uno con su decoración.
Odkupić.
Aquí parece un Yin Yung Yang.
Tu trzeba się zalogować na Microsofta.
Aquí esta caña de azúcar no utilizo porque tiene hilo.
No i otrzymacie pelerynkę na swoje konto w Minecrafcie.
Y aquí tenemos el beacon de esmeralda. Luego el siguiente ya, sí que este sí que es difícil porque no tiene granja y no está acabado.
A jeśli chodzi o samą pelerynkę,
Es el beacon de diamante, que nunca en mi vida he hecho un beacon de diamante. Y oye, pues voy bastante bien avanzado, bastante bien, ¿eh?
to sama pelerynka prezentuje się tak.
Dentro de poco lo acabaré. Si me pongo a ello, lo acabo. Últimamente no estoy picando mucho diamante, pero si me pongo a picar diamante, lo acabo.
Jeśli tutaj właśnie musicie setem. I tu tak samo działa.
Y por último, el top, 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 el más caro de todos, el más complicado.
Czyli nic trudnego, a można dostać fajną pelerynkę. Więc czy chcecie... Jeszcze wam w sumie pokażę. Pokażę wam, jak te dwie pelerynki się ten... To jest mój sta-, stary skin z Bedrocka, jeśli się nie mylę. Moje ogólnie konto stare na Minecrafcie, którego nadal używam. Dobra, pokażę wam najpierw tą pelerynkę. Zagraj w wersji Bedrock. Stwórz świat. Nie wiem, na kreatywnym. Tworzymy. I chwilę to potrwa. Ale pokażę wam choć jedną, nie no, dwie pelerynki. Nie będę tego zbyt przeciągał, bo to niepotrzebne. A fajnie będzie to się zobaczyć, zwłaszcza jak macie elytrę. Ja chcę zobaczyć twarz. Tak, zobaczycie, co jest na elytrze. W sensie każdy już o tym praktycznie pewnie wie. Ale to jest taka ciekawostka z okazji stu jeden subów. Jesteście wielcy. I dzisiaj nie wiem, czy będzie specjal, mm, bo jest problem. E, mianowicie, że jadę dzisiaj do kolegi, którego możecie znać. Poziom trudności. Kontrola. Dobra. Jest tutaj wraz. E, chwila, moment. Wideo z trzeciej osoby. No, tu macie taką pelerynkę. Ładnie się prezentuje, moim zdaniem. Jeszcze jak sobie do tego dołożę elytrę. No. I, I am Steve. Zobaczmy, jak to się prezentuje podczas szybowania.
Musiałbym znowu ustawić jakąś osobę daną, także ja się wzniosę. Pa, Janek! Janek! Pa. Można ciągle na bedrocku trzymać ten przycisk do góry. To jest piękne. No ale jak teraz ustawię ogólną osobę, pierwszą, trzecią osobę, to widzicie, jak to wygląda. Macie Steve'a dosłownie w tym. O! Nieźle. Dobra, teraz zobaczmy to z drugą pelerynką. Teraz zobaczmy to z drugą pelerynką. Oj, to już sześć minut nagranie. Ja myślałem na początku, że tych pelerynek nie dostałem, ale przyszło mi powiadomienie. No i mówię, dobra, jak nie dostałem ich, to na odcinku będzie przynajmniej wy-, e, przypał. Dobra, ustawiamy drugą. Moim zdaniem chyba tą ładniejszą. The Nether. I też Steve tam będzie.
Masz dwa.
Ja. Ja w ogóle powinienem chyba zacząć odbierać te darmowe pelerynki, jak są to na moje konto Minecraft.
Ja mogę.
Tak?
Na twoim koncie Elektra.
Czekaj. Na jak moim koncie.
Znaczy na twoim serwerze teraz. Twoim aktywności.
A ja ci nie wiem, czy odbierałem tego. Dobra, macie drugą. Czekajcie, wypłynę stąd. Ja musiałem wiele miesięcy spędzić na takiej kamerce w Minecrafcie. <laughs> Więc dla mnie to nie jest zbytni problem. Ale dobra. Wideo. Trzeci z tyłu i tu macie I am Steve. Steve'a. Steve znowu podczas lotu prezentuje się tak samo. Także myślę, że nie muszę akurat tego pokazywać. Ale jak się prezentuje Steve'ek bez tego. Otóż pelerynka bez elitry prezentuje się bardzo ładnie. Mam nadzieję, że odbierzecie te pelerynki. No i co? Do zobaczenia.